Hej, Klaudia Surprise Guzy. Dzisiaj powiem Wam, jak po prostu zrobić, żeby nasze ciasta czy inne dania, obiady, inne posiłki były tańsze, żeby po prostu nie wydawać aż tyle pieniędzy na nie. Jakie są sposoby? Jak myślicie? Pewnie je dobrze znacie, ale nieraz po prostu z nich nie korzystacie, no bo Wam w danym momencie nie przychodzą do głowy. Dobra, no to co? Przede wszystkim promocje. No jak są promocje w sklepach, no to wtedy można właśnie się tym zasugerować i zrobić taki obiad, takie ciasto akurat z tych artykułów, które są w danym momencie w promocji. Można przecież kupić też na zapas. Jeżeli widzimy, że jest promocja, lubimy robić jakieś sobie dania w kuchni, no to przecież można kupić wcześniej te produkty, które mogą poleżeć, zwłaszcza jeśli chodzi o ciasta, no to przecież taka mąka, cukier, nie wiem, jakieś słodziki, yy, czy herbatniki, ciasteczka do tych ciast, no to przecież to można sobie wcześniej kupić, poleży sobie, no i będzie potem przecież też bardzo dobre. No, co oprócz tego? Internet. Niektórych rzeczy się nie opłaca kupować w takich zwykłych marketach, choćby wydawało nam się, że tam ceny są nieco niższe. Ale na przykład słodziki. Jak sprawdzałam sobie w jakiejś, nie wiem, Lidlu, Auchan, innych marketach, no to tam dużo drożej wychodziło niż jak sobie przez internet kupiłam kilogram stevii, już mam w zapasie, jest ona wydajniejsza niż cukier, no co prawda jest to droższe niż cukier i tak, i tak, no ale przynajmniej wtedy mamy kaloryczność bardzo niską, no więc coś za coś. Dobrze, co oprócz tego? Sezonowe jakieś owoce, warzywa. Raz, że w sklepach mają niższe ceny, dwa, że przecież sami możemy je wyhodować. Jeżeli mamy ogródek mm, albo nawet na <laughs> balkon, to przecież tam możemy sobie zasadzić jakieś warzywka, owoce, no i z nich akurat zrobić dane ciasto, deser, obiad, jeszcze coś innego, sałatkę. No, co kolejnego? Zamienniki. No, jeżeli od czasu do czasu coś zrobimy z, po prostu z proszku, na przykład bitą śmietanę w proszku, to przecież nic nam się nie stanie. Taki budyń z proszku też, no może to jest na pewno mniej zdrowe niż jakbyśmy sobie sami to zrobili od podstaw. Są to produkty chemiczne, ale przecież od czasu do czasu to możemy też tak sobie poradzić, a na pewno dużo, dużo mniej zapłacimy. A co do śmietany, to na przykład, żeby zrobić taką bitą śmietanę, potrzebujemy śmietanę kremówkę, trzydzieści procent tłuszczu. No i przecież nie musi być to tylko i wyłącznie ta śmietana, która sobie leży obok mleczka w kartoniku, taka za sześć czy nawet więcej złotych, tylko można na przykład wziąć taką z lodówki i też po prostu podszukać takiej tłustej, a już będzie dwa razy tańsza.
Dodatkowo zamienniki. No, na przykład masło jest w przepisie. Jak dodamy margarynę, znowu będzie mniej zdrowo, ale na przykład ciasta to dużo osób robi tak okazyjnie, od czasu do czasu albo tam raz w miesiącu, no to przecież znowu <laughs> nikomu się nic nie stanie, jak zje w ten sposób, a smak powiem, że prawie że taki sam. Jeżeli to jest składnik, który dodajemy, nie jest to podstawą naszego dania, no to po prostu smak będzie bardzo, bardzo zbliżony. Mało kto może zauważy jakąkolwiek różnicę. No i co jeszcze możemy sobie pomyśleć? Możemy sobie też pomyśleć, że przecież jak mamy przepis, to możemy też zmieniać trochę ten przepis względem naszych preferencji. Czy po prostu jakieś inne składniki dodać, inne owoce, które akurat są w lepszej cenie, inne warzywa, które też mamy pod ręką, tak samo jakieś kremy, na przykład mascarpone, serek, no to to też są takie ciasta droższe. Ale jeżeli nam nie zależy na tym, żeby to typowo był krem z serka mascarpone, no to przecież można dodać jakiś budyń, zrobić jakiś, nie wiem, krem jogurtowy albo coś jeszcze innego. Także opcji jest dużo, albo po prostu to, co jest akurat droższym składnikiem, to tego trochę mniej dodać do naszego dania. Jeżeli na przykład orzechy mamy dodać, no to też nie musimy konkretnie, jak tam w przepisie mamy, że nie wiem, pół kilo orzechów, no to tyle. Możemy troszeczkę sobie mniej, na przykład czterysta gramów, a zamiast tego trochę innego, coś więcej. No i myślę, że to też będzie bardzo smaczne, a zawsze trochę taniej się uda, żeby było. Także to takie podstawowe przepisy, takie podstawowe rady, które myślę, że każdy zna, tylko że akurat jak coś robimy, to nie zawsze nam to wszystko przyjdzie do głowy. No a warto właśnie o tym pomyśleć, czy nie szkoda tak po prostu sypać <laughs> tymi pieniędzmi, jak można trochę zaoszczędzić. No i co jeszcze dodatkowo? Można niektóre produkty samemu wytworzyć i wtedy też będzie nieco taniej. Niektórzy jakieś dżemy, przetwory, jak mają własne ogródki, to takie gromadzą i potem wykorzystują to w późniejszych miesiącach, mrożą też niektóre rzeczy. No a na przykład jajko, jeżeli mamy na przykład do dodania sześć jajek do ciasta, to można na przykład pięć dodać takich prawdziwych od kury, a jedno zrobić samemu. A jak to zrobić samemu, to w innym filmiku pokazałam. Jak po prostu zrobić samemu jajko, kiedy nie mamy żadnego ptaka, który je by mógł znieść. <laughs> Klaudia Surprise Guzy, zapraszam Was na te inne filmiki. Pa!